Ale to już było.
Firma Sensible Software powstała w 1986 roku. Zajmowała się produkcją gier na ówczesną generację konsoli komputerów Amiga, Atari, a w późniejszym czasie również pod MS-DOSa oraz NES-a. Panowie z tego studia mieli dosyć wysublimowane podejście do powagi swoich dzieł i można by to uznać w sumie za ciekawą i przyjemną cechę, gdyby nie jeden fakt. W 1993 roku wyszła gra o nazwie Cannon Fodder, będąca ich dziełem i również ona nie była wolna od ich dowcipów i pomysłów, a dotyczyła tematyki wojennej.
Never been so much fun. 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 Go up to your brother, kill him with your gun.
Cannon Fodder łączy w sobie elementy gry zręcznościowej oraz RTS, upraszczając je, ale nie zapominając o podstawowych elementach, które sprawiają, że gracz ma ochotę spędzić przy danym tytule nieco więcej czasu. Dostajemy swój oddział złożony z oficerów oraz szeregowych, a naszą misją staje się eliminacja wrogów na niewielkich planszach. Tylko tyle i aż tyle. Przy całej humoresce autorzy podeszli do tematu dosyć surowo i jeśli dosięgnie nas zabłąkana kula wroga, padamy. Gra toczy się dopóki chociaż jeden żołnierz naszego oddziału oddycha, ale jeśli ktoś nas trafi, to giniemy momentalnie. Nie ma efektu Rambo czy paska życia jak w Battlefield. Poruszamy się myszką, co na tamte czasy było niemalże rewolucyjnym rozwiązaniem, a zważywszy na rzutowanie oraz logistykę plansz, można odnieść wrażenie, że wiele poważniejszych i nowszych tytułów wzorowało się na tej właśnie grze. Kiedy przejdziemy misję z jakimiś stratami, nie musimy się załamywać. Im jesteśmy dalej, tym więcej przybywa rekrutów, których przerabiamy na żołnierzy. Jednak im więcej nas ginie, tym dłuższe będą też pożegnalne napisy po misji, a pagórki zaryją się od nagrobków. Zdaje się też, że brytyjskie studio wzorowało się na zasadach panujących w rosyjskiej armii. Idź, wygraj, bo nie masz innego wyjścia. A jak zginiesz, to trudno, wyślemy za twoje miejsce kolejnych. Mamy ich przecież dużo.
Never, never, never.
Trywialna gra? No jasne, że tak. Chociaż zważywszy na fakt, iż Cannon Fodder stuknęło już niemal 21 wiosenek, gra starzeje się zaskakująco dostojnie. Coś jednak sprawia, że przez dłuższy czas ciężko oderwać od ekranu. A jakby tak twórcy dorobili jeszcze elementy RPG, wyszedłby z tego jeden z najlepszych hack and slashy w historii. Na koniec dodam, że grę można pobrać za darmo z internetu i działa bez problemu na najnowszych systemach 32 i 64-bitowych. Nic tylko grać i ginąć i grać znowu. Do zobaczenia zatem w kolejnych recenzjach. No i pamiętaj proszę, by zasubskrybować mój kanał. Trzymajcie się.